Karta American Autoduel Association może mieć związek z American Automobile Association, w skrócie A A A. Również może być to nawiązanie do gry AutoDuel z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Podobno w samochodzie na ilustracji ma znajdować się jakaś lista, która liczy do siedmiu. Wydaje mi się, że to może chodzić o licznik zabójstw, ile zostało dokonanych jako statystyka. No właśnie, a na boku auta widać wszystkim dobrze znany symbol iluminatów, czyli trójkąt z okiem w środku. Dlatego uważam, że owa maszyna jest tylko przenośnią i wprawdzie tutaj chodzi o statystyki mordów dokonanych z rozkazów satanistycznych kręgów zwanych iluminatami. Wydaje mi się, że ten pojazd się trochę sypie, ale nadal jest w gotowości do dalszych zniszczeń. Kolejna karta, a jest nią American Civil Liberties Union, czyli Amerykańska Unia Wolności Obywatelskich. Na ilustracji widzimy płaczącą statuę wolności. Spójrzmy na pierwszą linię opisu, ponieważ wolność nie może się obronić. A C L U została założona w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku przez następujące osoby: Jane Addams, założycielka Hull House, Roger Nash Baldwin, założyciel A C L U, Crystal Eastman, amerykański prawnik, Norman Thomas, amerykańska partia socjalistyczna, Felix Frankfurter, sędzia Sądu Najwyższego Stanów Zjednoczonych. Wróćmy teraz do ilustracji. Ułożenie chmur bądź dymów przypomina mi ludzkie twarze. Od razu mi się skojarzyła sytuacja z ataku na W T C. Powstało masę zdjęć, w których kłęby dymu układały się w twarze demona. Robi się trochę creepy, ponieważ nie wydaje mi się, że to tylko przywidzenia. Czyżby któraś z wcześniej wymienionych osób była uwieczniona na rysunku karty? Następna karta to Anarchists Unite, czyli anarchiści łączcie się. Anarchia jest ogółem rozumiana jako brak rządu, nieład oraz nawoływanie do sprzeciwu. Karta może odnosić się do sytuacji zamieszania i dzikich zachowań, w których ludzie w kraju, grupie bądź organizacji nie są kontrolowani przez reguły lub prawa. Warto też zauważyć, co niesie ze sobą opis karty. Według niej anarchia jest dobrym pomysłem. Oto cytat księcia Piotra Kropotkina, wybitnego rosyjskiego anarchisty, geografa, pisarza i ekonomisty. Może on nam się przydać w zrozumieniu działania anarchii. Albo państwo na zawsze, miażdżące życie indywidualne i lokalne, przejmujące wszystkie dziedziny ludzkiej działalności, niosące ze sobą wojny i wewnętrzne walki o władzę, jego rewolucje pałacowe, które zastępują tylko jednego tyrana drugim. I nieuchronne pod koniec, ten rozwój jest śmierć. Albo zniszczenie państw i ponowne rozpoczęcie nowego życia w tysiącach ośrodków na zasadzie żywej inicjatywy jednostek i grup oraz wolnej zgody. Wybór należy do ciebie.
Ponoć anarchia jest odmianą prawa Thelmy, które mówi: czyń co chcesz, będzie całym prawem. Miłość jest prawem, miłość podporządkowana woli. Prawo Thelmy zostało stworzone przez Aleistera Crowleya, który był sympatykiem praktyk satanistycznych. Symbol anarchii przypomina pentagram, ale brakuje tylko dwóch segmentów linii, ale wciąż ma pięć punktów. Mówią również, że jest to symbol Asmodeusza, czyli króla demonów z księgi Tobiasza. And Stay Dead, czyli i pozostań martwy. Na karcie widzimy mężczyznę, jest on bardzo podobny do Juliana Assange'a, australijskiego dziennikarza znanego z założenia Wikileaks w dwa tysiące szóstym roku, który zawiera ujawnione tajne dokumenty, które pozwalają użytkownikom na publiczne udostępnianie dokumentów, zachowując jednocześnie anonimowość. Czyżby tytuł karty nawiązywał do zabicia Juliana przez Illuminatów? A może jest to jeszcze bardziej skomplikowane znaczenie, bo biały trójkąt wśród kwiatów nakrywa głowę jego cienia, co mogłoby oznaczać, że jest on sterowany przez Illuminatów. No dobra, a co wy sądzicie na ten temat? Napiszcie w komentarzu, a ja chętnie przeczytam. Polecam zostawić łapkę w górę, jeśli się podobało oczywiście, oraz kliknij subskrybuj, abyś nie przegapił następnego odcinka. Dzięki i do następnego.